Czym jest bolerioza? A jest to choroba nazywana inaczej krętkowicą kleszczową, czy też chorobą z Lyme. Choroba zakaźna przenoszona przez kleszcze. Wywoływana jest przez bakterie należące do krętków. Rezerwuarem bakterii są właśnie głównie gryzonie, do tego na przykład jelenie, sarny, wilki, ptaki, a kleszcze po prostu przenoszą te bakterie wraz z swoją śliną na kolejnych żywicieli. Od 3 do 34% kleszczy w Europie jest nosicielem niestety tych krętków, czyli bardzo dużo. Nawet 1/3 kleszczy może przenosić tą chorobę. Na 100 tysięcy mieszkańców w Polsce rocznie około 56 osób zapada niestety na tą chorobę. Borelia żyje wewnątrzkomórkowo, przekracza niestety barierę krew-mózg i rozpowszechnia się, roznosi przez krew po całym ciele. Leczy się ją za pomocą antybiotyków, pomagają w ponad 90% przypadków, a leczenie trwa od 21 do 28 dni. I oczywiście powtarzanie kuracji albo stosowanie jej przez długi czas, na przykład kilka miesięcy, niestety nie daje lepszych efektów niż ta kuracja trwająca te 21-28 dni. A wykrywanie to oczywiście diagnostyka serologiczna, czyli musimy zbadać naszą krew. Do czego może doprowadzić bolerioza? Uszkodzenie nerwów twarzowych, zapalenie opon mózgowych, zapalenie mózgu, zapalenie osierdzia i wsierdzia, zapalenia stawów, czyli bardzo poważne i bardzo niebezpieczne problemy. Dlatego należy się przed boleriozą chronić, oczywiście minimalizować możliwość złapania kleszcza, a jeśli zobaczymy rumień, zobaczymy inne rzeczy świadczące o boleriozie, od razu idziemy do specjalisty. Tutaj nie ma się nad czym zastanawiać. Im wcześniej to wykryjemy i zostanie przeprowadzone leczenie za pomocą antybiotyków, tym większe prawdopodobieństwo, że nie pojawią się te wymienione problemy. Jak zawsze nie jesteśmy pewni, idziemy do specjalisty. Nie leczymy się sami, nie próbujemy myśleć, że może to akurat nie ten problem. Idziemy do specjalisty. Tutaj nie ma nic innego do wyboru. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.